Powiedz mi, jak wejdziesz.
Sport uczy nas szacunku. Był mundial we Francji dziewięćdziesiąt osiem. Graliśmy na placu wyłożonym krzywo płytami betonowymi. Jedna bramka była namalowana farbą na murze, a drugą stanowiło drzewo i niski żółty słupek, chyba jakieś oznaczenie wody, nieistotne. Ta druga była już na trawniku, więc można było się rzucać. Trawa w tym miejscu była wydeptana do czarnej ziemi. Linie boczne stanowił krawężnik, będący linią zaczynających się wejść do klatek schodowych bloku i nigdy nie wybiliśmy żadnego okna. Druga linia była umowna. Tam, gdzie zaczynały się krzaki, już nie wbiegaliśmy. Tam ewentualnie budowaliśmy bazy wojskowe, wyposażeni w proce albo w karabiny na kulki. I nigdy nie wybiliśmy żadnego okna. Nikt też nie stracił oka. Boisko było najlepszej osiedlowej klasy. Graliśmy codziennie. Latem w pełnym słońcu opaleni na brązowo, zimą przemoczeni z rumieńcami na całych twarzach. Było jeszcze kilka takich boisk. Na osiedlu, na przykład na nieco większych trawnikach, gdzie ktoś chyba celowo tak posadził drzewa, że <laughs> mogły być bramkami. A może Bóg tak umiłował świat?
No jednak te boiska zawsze były albo z górki, albo pod górkę. Więc nie mogły równać się z naszym betonowym stadionem, na którym w najlepszych momentach organizowaliśmy sparingi drużynowe z kolegami z sąsiednich bloków. Mieszkańcy bloku będącego linią boczną boiska byli tym widokiem zachwyceni. Kibicowali. Z zaangażowaniem komentowali i z uśmiechem zagrzewali do walki, abyśmy dołożyli tym z sąsiedniej ulicy. Dzień dobry! A to było niesamowite. Czuliśmy się jak we Francji podczas Wielkiego Mundialu. Kompletnie zapominaliśmy o tym, gdzie jesteśmy. Byliśmy piłkarzami najwyższej klasy. Odziani w koszulki ulubionych zawodników gryźliśmy beton. Kompletnie oddani sprawie. Oczywiście w roku szkolnym chodziliśmy do szkoły, odrabialiśmy lekcje, a potem podczas każdej wolnej chwili byliśmy właśnie tam. Dziś w tym miejscu jest parking. Dziś na ścianach bloków są tabliczki z zakazem gry w piłkę. Dziś są boiska przy każdej, przy każdej szkole, ale puste. Ewentualnie z jakąś odbitą echem kurwą, muzyką ze smartfona, bądź innym japierdoleniem jednego na drugiego. To jest najgorsza zaraza. Czy współczesne dzieci nie mają marzeń?